Yo, siemanko, z tej strony Ola i dzisiaj nagrywamy sobie odcinek z gry Minecraft. No i poza nagraniami sobie nazbierałem węgiel, a i w ogóle muszę sobie to wsadzić tutaj, pyk i pyk, okej. W ogóle sobie to zaupgrade'owałem na Thornsy i dużo levela mnie to kosztowało bardzo, nie? I dzisiaj mieliśmy sobie budować to. Ja sobie przygotowałem tutaj mniej więcej itemy. Więc to będzie gdzieś tutaj. O, żebym golema nie uderzył. Dobra, to go na wszelki wypadek łuka trupia. I z krytyka zginął. W ogóle mam w łapanie. Zepsute itemki, nie? A więc tak, będzie się zaczynać tutaj. 4. Chyba mi nie wystarczy. Bo chciałbym zrobić i bobodziarkę, jaka jest na Wojanowicach, no trochę może mniejszą. To znaczy inaczej będzie wyglądała i będzie na pewno mniejsza. Kurde, tego miało nie być takiego brzydkiego. Nie, to będzie musiało być żelazne. Kurde. I okej. No kurde, pieczone. Dzięki, słuchawka, znowu mnie atakujesz, jak w poprzednim odcinku. Żelazu. I tutaj, o, dużo mam to. A, i czekałem właśnie, żeby się odnowił. Na pewno się już odnowił. Albo dobra, później to ogarnę. Później glinę sprzedam. Okej. Tu będą okienka i będzie pyk, pyk. Okej. No i zabrakło mi drewna.
Muszę sobie iść pościnać. Okej. No nie, jeszcze noc się robi, kiedy ja drzewo ścinam. Będzie sobie na pewno trzeba zrobić lepszą siekierkę. Na efficiency diamentową jakąś, nie? No to jest priorytet, o. Ło! Dobra. Okej. Dobra, ja uciekam. Idę się w ogóle przespać, bo po ciemku jest niebezpiecznie tutaj na tym świecie latać, bo jest bardzo duży potwór. Gościu! Okej. Poziomik zawsze wleci. Co ty jeszcze ode mnie chciałeś? Andezyt, chyba akurat mam... Nie, mam 13. Ty stone'a chciałeś. Gościu, mam stone'a dla ciebie. Wracaj mi tu! Dziękuję. Mam 23 emsy. Tu mam 6. Tu mam 18. Tu ile ja mam emeraldów? Ty dużo. Aha. No 24 na pewno nie wystarczą schodki, nie? Okej. A to gdyby zrobić takie malutkie okienka? Poczekajcie.
Ale chyba zombiaki by przez nie wchodziły, ale ładne by były. Zombiaki by przez nie wchodziły raczej. Chociaż nie, nie da się chyba na taką... Nie da się wskoczyć, więc może... Ale na pewno nie. Nie, dobra, nie chce mi się kombinować. Tutaj by się raczej tak przydało zrobić, by było ładniej. Symetrycznie, o. I tutaj po bokach takie malutkie. Aha. I mi się właśnie siekiera skończyła. Gdzie ja mam żelazo? Tu jest. Dziękuję. Nie wiem, skąd miałem patyki w ekwipunku. Aha, dobra, wiem. Nie da się. Okej, to sobie ścinamy. Okej. Poza tym będzie i tak szybciej, nie? Bo muszę sobie... Wezmę sobie drzwi. Tu są. Jedne odłożę, to też odłożę. Bo chciałabym tutaj zrobić taki jakby malutki jeszcze przedsionek. Dobra, mamy tu drewno. O kurde, nie starczy. Dobra, tutaj będzie ten po prostu. Okej, to sobie zetniemy teraz. O, takie okienko. Nie. Więc tu będą takie okienka, no. A i w ogóle muszę piasku nakopać, żeby się przypalał. Idę właśnie to zrobić.
Co ten villager tu robi? Go tu nie powinno w ogóle być. W sumie tak jak ja. Nazbieramy piasku troszkę. No i łopatę by się też przydało trochę ulepszyć. Ua! No villager, proszę cię, wyjdź mi stąd. Dobra, nie potrzebuję cię w moim składzie. Parkour po piasku. To też postawię, haha. Co to? Skąd? Co jest? <gasps> Oh no, ja zabiłem golema. Golem, pomocy! Ej, bo golema ja <laughs> zabiłem. Zabiłem golema, teraz tu nie ma golemka. No chodźcie. No zabijcie go. No w niego strzelać, pacanie macie. Dobra, ja chcę golema. Villager, chowaj się! Dobra, ja idę do domu. Jest tu golem. Dobra, jesteśmy uratowani. No chodźcie. Chodźcie. Aha, zabił go. Jeszcze jeden gdzieś tu powinien być. Zostaw moich pracowników, pracusiów moich zostaw.
Okej. Nie, no dobra, to mi akurat oddaj, oddaj. Nie no, jeszcze muszę iść nakopać drewienka, nie no, bo nie ma. Zaraz się golemiak. Którego zabiłem. Ty, ty, ty. Ale zabiłem go po to, żeby żelazo mieć. Bo golemy słyną z tego, że są z żelaza. Tylko po to. Tak to by były dla graczy bezużyteczne. A tym bardziej dla speedrunnerów, nie? Ja speedrunnerem nie jestem zbytnio. Nie umiem zbytnio speedrunować, tak, przyznaję się. Dobra, 18 mam, ale patrzcie, co ja mam. Poczekajcie. Nie. Nie! Nie, gdzie to nie to? Okej, jest tam jakaś wioska? Nie. Okej. Nie, to teraz gdzie to było? Okej, 24. Ale i tak tu jest moja baza, więc tutaj się osiedlę. Znaczy już się osiedliłem, nie? Ale w sumie może nie na zawsze, ale na długo bardzo. Ja już raz prawie zginąłem na tym świecie, nawet kilka, nie? Że miałem pół serduszka, raz golema zaatakowałem. Na złym bloku byłem. Uderzył mnie, kurde, wyleciałem w powietrze. Dobrze, że ten... Woda obok była, bo by już było po mnie. Tam jest jeszcze... Jak?
Dziękuję. Okej. Dobra, ostatnie chyba, chociaż będzie mi do tego jeszcze więcej potrzebne, ale jak na razie. Dobra, tnij to. To też sobie zetnij. 50, dobra. Moje sugarcane'y są już gotowe do zebrania, ale chyba nie teraz. Teraz ich nie zbiorę, bo jest noc. A nie chciałbym zginąć. Jak każdy, kto gra na hardkorze, nie? W ogóle nigdy nikt nie chce zginąć chyba. Dobra. Jest tu jeszcze gdzieś jakiś szkieletor? Tam jest creepcio, o nie. Creeperów ja nie lubię. Aha, to nie jest mój dom, okej. Panie no! Pokaż mi. O, mogę u ciebie znowu sprzedać glinki, okej. Dobra, ty chcesz kamień. Dobra, to ja ci dam kamień. Stój! Andezytu wiem, że nie mam. Ty, tu jest andezyt, nie, gravel. Kolejne 21 szmaragdzików. 50 takich, o, akacja logów. Dobra, ja chyba wolę się trochę oddalić. Dobra, dziękuję. Kurde. Okej, teraz trzeba będzie tylko to dokończyć, jak tam było. Jeden i pyk tutaj tak samo. Czy jak to tam? No, idealnie jest tak samo, nie?
Dobra, tam było... Aha, jeszcze tutaj. Nie, tu nie ma symetrii. A! Tutaj zrobię. Tu zabuduję i tu, o, będzie 3, o. 3, ten. 2 na 3, czy tam 3 na 2. 3 na 2. Okej. Raz, dwa, trzy i tutaj będzie... Ty, no bo tutaj znowu nie ma symetrii. Dziękuję. Nie, to jeszcze postawiłem. Co ze mnie za osioł. Okej, i tutaj będzie trzeba pyk zrobić, pyk i... No panie, bo ja ci zaraz uderzę i golem mnie zabije. Chcesz tego? No chyba chcesz. Możesz się odsunąć. Dziękuję. No ale ja... Robię coś dla was, żebyście kurde żebyście nie byli bezrobotni, a wy mi się tak jeszcze odwdzięczacie. Dziękuję bardzo, wiecie. Ja takiej pomocy to nie potrzebuję. Ale okej, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, subika i dzwoneczek, a ja sobie kończę. Pa, pa!